Cofnijmy się w czasie i to daleko w przeszłość. Jakiś 1 miliard i 400 milionów lat temu doszło do kosmicznej katastrofy. Zderzyły się dwie czarne dziury o masach równych kilkudziesięciu mas Słońca każda i promieniach rzędu zaledwie dziesiątek kilometrów. Ich zderzenie zatrzęsło kosmosem. Najpierw orbitowały wokół wspólnego środka masy, coraz szybciej i szybciej, żeby na końcu scalić się w jedną czarną dziurę. Następnie zmarszczki czasoprzestrzeni wysyłane były z prędkością światła w różne zakątki wszechświata, żeby ponad miliard lat później trafić w małą, błękitną planetę. Jej mieszkańcy przygotowali na to wydarzenie zmyślne urządzenia, będące doskonalszą kopią interferometru Michelsona, wykorzystanych w jego eksperymentach mających na celu wykrycie eteru. Jak działa taki interferometr? Wiązka światła zostaje w nim podzielona na dwie, które lecą w prostopadłych do siebie kierunkach, a następnie wracają do miejsca rozdzielenia, gdzie łączą się w jedną i interferują. Interferencja to zjawisko falowe. Jeżeli łączące się fale są w tej samej fazie, to wzmacniają się wzajemnie, jeżeli są przesunięte w fazie, to się wygaszają. Jeżeli obie wiązki przebyły taką samą drogę, to są w tej samej fazie i dochodzi do interferencji wzmacniającej. W oryginalnym eksperymencie Michelsona-Morleya szukano różnicy w ścieżkach, które przebyły wiązki światła, obracając instrument, czy szukając zmian wywołanych ruchem Ziemi na orbicie w różnych miesiącach, kiedy miała podróżować pod różnym kątem względem eteru. We współczesnych eksperymentach mających na celu wykrycie fal grawitacyjnych korzysta się z opartych na tej samej zasadzie, choć bardziej czułych urządzeń, jednak sens eksperymentu jest trochę inny. Weźmy na przykład detektor LIGO. To tak naprawdę dwa interferometry o długości ramion 4 km każdy. Wykorzystują laserowe wiązki przemieszczające się w bardzo wysokiej próżni, które mogą pracować bez przerwy wiele godzin. Ze względu na dużą moc laserów, same zwierciadła muszą być odpowiednio masywne, żeby zredukować ciśnienie promieniowania. Czujniki światła są oparte na efekcie fotoelektrycznym, w którym wiązka padającego światła wybija elektrony. Całe konstrukcje to prawdziwy majstersztyk współczesnej inżynierii. Ich czułość to 1/1000 średnicy protonu. Kiedy przez ramiona detektora przechodzi fala grawitacyjna, dochodzi do skrócenia jednej z dróg wiązek światła i zmiany interferencji na końcu ich wspólnej drogi. Żeby wykluczyć ewentualny szum, zbudowano dwa detektory w odległości 3000 km, które powinny rejestrować zmianę długości swoich wiązek w odpowiednich odstępach czasu. Jeżeli tylko jedno z urządzeń wykrywa falę, można mieć pewność, że to jakieś lokalne zaburzenie. Co więcej, na Ziemi jest jeszcze kilka takich interferometrów, dzięki czemu można ewentualny pomiar porównać z ich wynikami.